Gruzja była nazywana małą albo ciepłą Syberią. Do Gruzji, zamiast na zimną Syberię, kierowani byli tylko ci zesłańcy, których stać było na przekupienie carskich urzędników. W starym Tbilisi da się wyczuć pozostałości przedrewolucyjnej Rosji. Trzeba tylko uważnie i bez pośpiechu zwiedzać miasto, podziwiać w zakamarkach zachowaną, w lepszym lub gorszym stanie, piękną architekturę. Do Tbilisi przyjeżdżano również dobrowolnie. Był taki okres w XIX wieku. Ludzie wykształceni i przedsiębiorczy osiadali w Gruzji i w Tbilisi na stałe. Robili interesy. Dumni Gruzini chętnie chwalą się zaletami swojej ojczyzny i są z niej dumni. Obcokrajowcy powiadają, że łatwo zakochać się w Gruzji.
Gruzję poznałem rok wcześniej, zanim poznałem swoją małżonkę przyszłą. Była to moja pierwsza podróż na wschód tak daleko. I to była też swoista miłość od pierwszego wrażenia, tak samo jak właśnie z przyszłą małżonką.
Tak, i jakby na pewno też owocem tej miłości Krzysztofa do Gruzji było to, że pobraliśmy się w Gruzji, w Tbilisi. To był 2002 rok już.
Kościół, w którym Tamar i Krzysztof brali ślub, stoi przy bocznej uliczce w starej części Tbilisi. Nazywany przez Polaków polskim, choć wyłącznie polskim przestał być już dawno. Został ufundowany w latach 70. XIX wieku przez zesłańców po powstaniach kościuszkowskim, listopadowym i styczniowym, a także po wojnach napoleońskich. Polacy zdołali zebrać około 60% potrzebnej na budowę kwoty. Resztę dołożyli Gruzini, między innymi hojni mecenasi sztuki bracia Zabalaszwili.
W ogóle ludzie na Kaukazie są bardzo energiczni, krepcy, no a także, może nie to, że narwani, ale naprawdę bardzo energiczni w działaniu. Uważam, że po tych 9 latach udało nam się jako tako dotrzeć, ale rzeczywiście bardzo też często czuję taką krew kaukaską, która się objawia w ogóle tym takim spontanicznym, bardzo energicznym działaniem. Nudziłbym się z Europejką, a tak mam kobietę z pogranicza Europy i Azji i jest o wiele bardziej ciekawie.
Wydostać się poza Tbilisi to nie taka prosta sprawa. Komunikacja w europejskim stylu raczej szczątkowa. Tak w mieście, jak i na prowincji. Trzeba dużo samozaparcia, by dotrzeć tam, gdzie jest coś interesującego. Najlepiej poznać zasady funkcjonowania marszrutek, czyli komunikacji mikrobusowej. Jedziemy w góry obejrzeć jeden z wielu kościołów liczących ponad 1500 lat. Władcy Gruzji, drudzy na świecie po Armenii, przyjęli chrześcijaństwo jako religię państwową. Miało to miejsce już w pierwszej połowie IV wieku. Świadkiem tych dni jest Monaster Krzyża.
ჯვრის მონასტერი იყო იმდენად მნიშვნელოვანი ადგილი საქართველოსთვის და ქართველი ხალხისთვის და ყველა ქრისტიანისთვის აბსოლუტურად, რომ რასაკვირველია, სურვილი გაჩნდა, რომ ჯვრის ტიპის ტაძრები აშენებულიყო სხვა ადგილებში. ერთ-ერთი ასეთი არის ატენის სიონი, რომელიც ქართლში მდებარეობს, ასევე არის შუამთის მონასტერი, რომელიც კახეთში მდებარეობს.
Współcześnie najliczniej wyznawaną, a zarazem oficjalną religią jest prawosławie. 60% ludności to wierni gruzińskiego autokefalicznego kościoła prawosławnego. Uważa się, że obrządki i zwyczaje niewiele zmieniły się od ponad 1500 lat.
White one.
Sumą klimatu, gleby, wody, słońca, winorośli i wieków doświadczeń jest wino.
Gruzja to kolebka wina oczywiście. Posiadają Gruzini wiele szczepów endemicznych, czyli takich, które występują wyłącznie tutaj. Wyrabia się z nich wina, które swoim bukietem, smakiem odbiegają znacznie od tego, co spotykamy w Nowym i Starym Świecie.
Jeśli o winie, to koniecznie trzeba do winnicy. Umówiliśmy się w górach. Początkowo droga nie nastręczała większych trudności. Doskonała. Im bliżej celu, tym piękniej, ale i trudniej. I oto jest. Wysoko na słonecznym stoku, pielęgnowana od wielu pokoleń w tym samym miejscu, niezmiennie te same szczepy. Winnica. Na krzakach czekają na zbiór kiście winogron. Lada dzień nadejdzie ich czas. Nie za późno, nie za wcześnie. Właściciel winnicy uprawia ją osobiście od 50 lat. Wcześniej robili to ojciec, dziad i pradziad.
მერე განადგურდა ეს ყურძენი, შეუშვა ხალხმა ხელი, მაგრამ ეხლა მიდის მისი აღორძინება მაღალ დონეზე ძალიან. და ძალიან ბევრი მოყვარული არის, რომელმაც გააშენეს და კიდე უნდათ რომ გააშენოთ და უკვე მასიურად მიეცა ხასიათი იმას, რომ გქონდეთ ხაც ისა ვენახი.
Przy winnicach powoli rodzi się agroturystyka wspierana przez rząd.
Archeolodzy spierali się od wielu lat, który region, czy Anatolia, czy Gruzja, jest tą kolebką wina. Ostatnie znaleziska archeologiczne z okolic miejscowości Szulaweri wskazują, że już 8000 lat temu na ziemiach gruzińskich produkowano wino.
Dziękuję Gruzji, bo jeśli raj na tej ziemi istnieje, to jednak ten raj jest w Gruzji. Gamardzos!
Gamardzos.
Gruzini rzeczywiście sporo wina eksportują. Eksportowali przez szereg lat, głównie do Rosji i byłych republik Związku Radzieckiego. Z kolei od 2006 roku, czyli od czasu, kiedy Rosja zakazała wjazdu na swoje terytorium winom oraz wodom mineralnym, Gruzini eksportują, przynajmniej starają się zdobywać rynki zachodnie.
I eksport gruziński rzeczywiście w dużej mierze opiera się na winach, na wodach mineralnych. Wina gruzińskie są coraz lepsze. To swoiste embargo wymusiło wzrost jakości wina, a także większe nakłady na marketing. Z tego też tytułu wina gruzińskie są coraz bardziej znane w Europie, ale nie tylko, również w Chinach i w Japonii.
Wino wymaga cierpliwości.
ჩვენ რა თქმა უნდა ღვინოს უნდა დრო, რომ იგი მან შეიძინოს ერთ-ერთი თავი გამოავლინოს. და ახალგაზრდა ღვინოში შეიძლება უბრალოდ იწინასწარმეტყველო როგორი დადგება და თვითონ ღვინომ სახე რო წარმოადგინოს, ამისათვის წლებია საჭირო და თან საკმაოდ კარგად გრძნობს თავს, მით უმეტეს იმისა, რომ თეთრი ღვინისთვის საკმაოდ ძველია. მე პირადად თუ რა თქმა უნდა ამას მივიღებ როგორც მატონიზირებელს, ვამჯობინებ შავ ღვინოს. მაგრამ თუ ქართული წესით ადამიანი ქეიფობ, რა თქმა უნდა, უნდა მიიღო თეთრი ღვინო.
ყოფილვარ ამ დღეში, მაგრამ არ დამიკუნესია მაცალე ერთი გავლეცო ხმალჩახმა ცეცხლის ქვესია სულ წმინდად მოგამგევინო რა ჩემთვის დაგითესნია.
Jesienne festyny winiarzy, takie jak ten, odbywają się w niejednej miejscowości. Będąc w tym okresie w Gruzji, należy koniecznie tam pojechać. To najlepszy sposób poznania ludzi znających się na winach i dobrym jedzeniu.
Jest mnóstwo potraw, które należy skosztować, zanim się wyjedzie z Gruzji. Na pewno należą do nich, do takich potraw bakłażany w orzechach włoskich. Na pewno jest to chinkali. Różne rodzaje chaczapuri, które w każdym regionie praktycznie przygotowuje się na inny sposób. I szaszłyki oczywiście z różnych mięsiw. Cała filozofia stołu dotyczy właśnie bycia z przyjaciółmi, bycia z rodziną, bycia z najbliższymi po prostu. A jedzenie, przy tym wspaniałe jedzenie oczywiście to jest taki dodatek, piękny dodatek, który jeszcze umila bardziej ten czas. Próbowaliśmy przez lata, żeby pożenić trochę kuchnię gruzińską z polską, a właściwie chodziło o to, żeby polskiej kuchni nadać trochę ten charakter gruziński. I jest to czasami możliwe, jeżeli się skorzysta z odpowiednich przypraw. Tutaj mamy, czy właśnie tak jak już wspomniałam, o tej bazylii fioletowej, czy kolendra, to jest dużo kolendry, której się używa w kuchni gruzińskiej, i czy też cząber. Na przykład odkryłam, że kiszona kapusta z cebulką i z olejem, które zazwyczaj się robi na polski stół, jeszcze dodany cząber do tego, to jest coś niesamowitego. To oczywiście nie oznacza, że nam wychodzi jakieś danie gruzińskie, aczkolwiek jakieś takie akcenty czy nowe smaki.
Najbardziej zaskoczyła mnie ilość potraw. Ilość potraw, która ląduje na stole, jak się zjawiamy. I jak wstajemy od stołu, tych potraw jest dokładnie tyle samo. One są ustawiane piętrowo. Właściwie jak wstajemy po kilku godzinach od biesiady, od supry, to nagle się okazuje, że ten stół wygląda dokładnie tak samo, jak do niego siadaliśmy. Najbardziej mi smakują tutaj warzywa i ser. Ser, który się nazywa sołgumi, to jest taki biały ser. Znaczy biały, cieniutki ser. Bardzo mi smakuje. Bardzo lubię to. Sinori. To jest taki rodzaj cienkiego ciasta i w środku tego cienkiego ciasta jest taka masa orzechowa. Jest to przepyszne. Niebo w gębie.
Nie zapomnijmy o chlebie. Tak powstaje typowe, spotykane na każdym kroku pieczywo. Gruzińskie pieczywo. Specjalne ciasto, piec niby wulkan i piekarz pracujący w naprawdę wulkanicznych warunkach. Panie zarządziły postój przy moście Machunceti zbudowanym w czasach Imperium Rzymskiego. Dla zrzucenia odrobiny kalorii i odparowania wina uczą się tańca gandagana. Pod nami równina alazańska, wciśnięta między ścianę Wielkiego Kaukazu a Góry Gomborskie. Ciepłe powiewy z nadmorza, woda z gór i doskonała ziemia sprawiają, że to właśnie tu zlokalizowane jest centrum gruzińskiego winiarstwa. Na krawędzi urwisk Gór Gomborskich, na górze Signari Kachetti, osiadło miasteczko Signari. Położone na wysokości 760 metrów, zostało w XVII wieku potężnie ufortyfikowane. Współcześnie poddane renowacji, stało się atrakcją turystyczną.
Jesteśmy w Gruzji już prawie tydzień. W tej chwili mamy bardzo napięty czas. W zasadzie codziennie wstajemy o 6 rano, żeby gdzieś dotrzeć. Są tu problemy komunikacyjne generalnie, jeżeli chce się dotrzeć gdzieś poza jakieś główne miasto. Ale poza tym bardzo nam się podoba. Spotykamy przesympatycznych ludzi. Myślimy, że bogactwem tego kraju są ludzie. Ludzie i wino.
Signagi liczy niewiele ponad 2000 mieszkańców i jest najmniejszym miastem Gruzji. Turystom oferuje przepiękne widoki, odrestaurowane zabytki, restauracyjki i trochę miejsc noclegowych.
Z Gruzji zamierzamy wrócić głównie ze zdjęciami, no i ze wspaniałymi wspomnieniami. Jeśli chodzi o to, co możemy przywieźć takiego materialnego i namacalnego, na pewno będziemy rozmawiać z miejscowymi ludźmi, żeby podarowali nam czaczę, bo ona nie jest dostępna w sprzedaży, a mieliśmy okazję już skosztować, w związku z tym chcielibyśmy ją przywieźć do Polski.
Czaczy i tradycyjnego ciężkiego wina należy szukać na przydrożnych straganach na Nizinie Alazańskiej. Tutaj lokalni rolnicy oferują przejezdnym wszystko, co urodziło się na polach, a także i to, co sami wyprodukowali. Orzechy to jedno z naturalnych bogactw Gruzji. Większości gruzińskich potraw bez orzechów włoskich czy laskowych nie da się przygotować. Morele, śliwki, winogrona przechowuje się suszone w postaci przypominającej papier czerpany.
Полкилограмма мне. А какие лучше, эти или эти?
A tutaj mamy tradycyjne, ciężkie wino po lewej i słynną czaczę w środku.
W drodze nad Morze Czarne nie można przepuścić okazji do przyjrzenia się dziełom gruzińskich garncarzy.
Znajdujemy się w tej chwili w miejscowości, która nazywa się Szrosza. Jest to takie swoiste zagłębie glinianych wyrobów gruzińskich. W Gruzji jest ogromna, wielowiekowa tradycja wyrabiania naczyń glinianych. Przykład jest to doki. Doki jest to naczynie, które służy do podawania wina na stół. Są też doki, a raczej się mówi na nie koka. <laughs> To nie ma nic wspólnego z kokainą. Koka również naczynie gliniane, którym z kolei podaje się wodę. Uważa się, że glina zachowuje bardzo dobrze właściwości wody, temperaturę wody, więc jak się nalewa wodę dokładnie od razu ze źródła, prawda, można taką wodę podać na stół i bardzo długi czas zachowuje właśnie swoją temperaturę i smak. Trzymam w ręku keci. Kolejne naczynie, które jest wyrabiane z gliny, naczynie to jest odporne na żar. Różne wielkości mamy. Keci są większe, mniejsze. Ja akurat mam w rękach z tych najmniejszych, więc możemy przygotować dane danie w jednym keci, prawda, położyć na to kolejne warstwy. To może być kurczaczek, to mogą być szaszłyki, to może być lobio. I w ten sposób wstawiamy w żar do pieca na drewno i kilka dań może jednocześnie się przygotowywać. Jest to bardzo wygodne. Oczywiście z tych naczyń się nie wyjmuje, podając na stół, tylko od razu naczynia trafiają takie gorące i skwarczące.
Wreszcie lądujemy nad Morzem Czarnym. Słynny kurort, port handlowy, okno na świat. Turystów oczywiście jak na lekarstwo, bo i pora nie ta. Jest środek jesieni, co wcale nie oznacza rezygnacji z krótkiej wycieczki. Plaża kamienista, latem mocno nagrzana, szeroka. Tutaj turyści grzeją kości. Woda zazwyczaj lekko mętnawa z powodu zawiesiny przynoszonej aż z gór Kaukazu. Zielone nadmorskie bulwary jak spod igły. Władze miasta liczą, że znowu przyciągną gości z całego świata, a przynajmniej z Europy.
Gdy upał za bardzo dokucza, a w górach duchota, ochłody szuka się w ogrodzie botanicznym położonym na wysokim klifie niedaleko miasta. Tu południowy upał łagodzi bryza i leśny chłód. Część zabytków Batumi jest już po renowacji. Czyste uliczki, naprawione elewacje, dzielnica w sezonie tętni życiem. Gruzji nie da się poznać, leżąc na kamienistej plaży, a tym bardziej podczas jednego krótkiego wypadu. To kraj kontrastów stworzony dla aktywnych turystów.